Dzień dobry. Aktualnie nie ma regularnie filmów z racji tego, że jest strasznie zimno. Ja też nie mam za bardzo czasu teraz jeździć. Natomiast dostałem od chłopaków z Rewa T V i Masahuku Ursus. Chłopak na Facebooku ma taki profil. Dostałem kilka akcesoriów do tego, żeby pokazać. A pokazuję dlaczego? Bo według mnie są spoko i część z nich sobie na pewno zostawię. No i po kolei, co my tu mamy? Uchwyt na gaśnicę. Ja to miałem w każdym innym kładzie, tutaj nawet zrobił mi spersonalizowany NaQuaDzie. Po co gaśnica? Jeżeli coś nam się zacznie jarać w kładzie, czy latem jak jeździmy sobie po trawach, no to oczywiście coś takiego się może przydać, nie? Co prawda ona nie jest jakaś duża, bo kilogramowa, ale lepiej mieć cokolwiek lub nic. W ogóle chyba według przepisów też powinniśmy mieć tę gaśnicę, ale to chyba kwestia też do, do doczytania. Natomiast po kolei, uchwyt na gaśnicę to jest coś takiego, co możecie sobie zamontować w te oryginalne sloty, które są w większości kładów. Bez konieczności wiercenia, bez konieczności spinania tego na trytytki, cybanty i tym podobne. To się tutaj wkręca, później przykłada się taki uchwyt. No i mamy. Możecie to zamontować w dowolnym miejscu, w dowolnym slocie, gdzie chcecie. Drugi element to jest taki uchwyt na karnisterek, który się kupuje na Allegro. Na dodatkową piątkę, czy tam ileś, różne chyba są pojemności tych karnisterków. Też z takim slotem właśnie, który się montuje właśnie w takim miejscu i w dowolnym miejscu możecie sobie to też przytwierdzić. Kuferek. Kuferek sobie na pewno zostawiam, ponieważ to jest fajna rzecz. Ja teraz jeżdżę sam, bez dziecka, bo jest wiadomo, <laughs> tak jak wam powiedziałem przed chwilą, zimno, więc w miejsce pasażera wpinamy sobie takimi wydrukowanymi uchwytami taką skrzyneczkę. No tematy są dwa do rozwiązania, bo tak naprawdę możecie kupić oryginał z Muda. On jest wtedy mega fajny, ładny, taki yy, zlicowany z tymi bagażnikami, z takim tutaj oparciem, wyściółką, no ale minus tego jest taki, że jest drogi. Yy, to kosztuje jedną trzecią ceny. To jest mega solidna skrzynka z Yato, yy, właśnie przytwierdzona za, takim, za pomocą takich uchwytów. Ona jest mega stabilna, nie trzęsie się, yy, nie rusza, więc nie ma opcji, żeby wam to odpadło. To się po prostu na wcisk zakłada w miejsce tego fotela. Nie, nawet nie jestem w stanie, trzeba dwoma rękami to sobie wyszarpać. W każdym razie to nie jest tak, że zamontujecie i zostaje. W każdym momencie można to zdemontować albo założyć z powrotem. Ma w środku też taką wyściółkę, taką piankę, więc jak coś tam włożycie, to się wam nie będzie tukło, waliło i tym podobne. Więc ten kuferek sobie na pewno kupuję. Natomiast jeżeli chodzi o kolejne akcesorium, to jest dla osób, które no, chcą ostrzej jeździć, topić, jeździć w przeprawach. Ja na razie tego nie będę zamontował, montował, bo jeszcze tak nie jeżdżę. Jeżeli zacznę, to na pewno to zrobię, ale o co chodzi?
Jak wiecie, Ghost i C F K pod spodem to jest ta sama konstrukcja, więc również, tak jak w C F C, ja to pokazywałem też w filmie z szarej, jak ten egzemplarz Czech, gdzie naprawialiśmy tą wodę olejową. I ja tam pokazywałem, jak przerabiam ten dolot w taki sposób, że taką oto rurę Spiro ucinamy tą rurę, dokładamy w tym miejscu, tak pokrótce wam powiem, zawijamy w ten sposób i tak zostawiłem. Natomiast czemu to robimy? Ponieważ nie, może tego teraz nie będzie widać, ale tam pod spodem widać koło. I w momencie, kiedy będziemy bardzo szybko jeździć po wodach i tym podobne i woda wam się dostanie tutaj do dolotu, poleci do airboxa, jest ryzyko, że przez filtr powietrza zaście wam do silnika. No wiecie, czym to się skończy. A jeżeli chcecie tego uniknąć i tak jak powiedziałem, jeździć głęboko w przeprawie, gdzie jest ryzyko, że wam się tutaj coś dostanie i zaleje, wtedy Revo zrobiło coś takiego, czyli taki oto snorkel. On wygląda w ten sposób. Nie wiem, czy będzie to teraz widać. Taki dodatkowy kominek, <laughs> można powiedzieć. On wtedy tutaj wloty ma do airboxa i do C V T. No dzięki czemu wiecie, jeżeli jest na takiej wysokości, jeszcze skierowane w kierunku kierowcy, no to nawet jeżeli wam się coś przeleje przez maskę, czy będzie bardzo chlapać, no to jest znikła szansa, że tam woda wam się praktycznie zerowa, że woda wam się dostanie tutaj od tej strony. No chyba że będziecie topić, że nie będzie widać kierownicy. No i teraz jak to jest zrobione? Tutaj są takie dwie rury i tak samo jak wcześniej pokazywałem wam przed chwilą, tą rurę zawinąłem tu. Wtedy tą rurę łączymy sobie z jednym wlotem, a drugi wlot do C V T jest taka przejściówka, którą zakłada się w tą rurę, później w tą rurę oryginalną, później również rurą Spiro. Od tego miejsca do drugie podłączenie do, do tego mm, snorkla i temat macie załatwiony. Minus tego wszystkiego jest taki, że żeby go zamontować, no to niestety musicie sobie przedziurawić, zrobić tutaj dwa otwory z jednej i z drugiej strony, po to, żeby na spinki ten kominek w tym miejscu siedział. On, no nie mam jak tego teraz pokazać, ja na razie go nie będę montował, bo tak jak wam powiedziałem, nie jest mi to potrzebne. Zobaczymy, jak będzie na wiosnę i latem, <laughs> czy zachce mi się topić. Prawdopodobnie tak, no to wtedy coś takiego założę. Jest jeszcze jedna rzecz, czyli taki oto elemencik służący do smarowania łożysk w kładzie. Po co to robimy? No bo jak topimy, jeździmy po wodzie i tym podobne, czy też po większym przebiegu, no wiecie, kto smaruje, ten jedzie, nie? <laughs> Więc, więc jest też taki elemencik, jak to działa. Łożyska w piastach, w Q J-u, w C F C czy w Ghoście, też w Kanamie są jakby złożone, to są dwa łożyska, między którymi jest, że tak powiem, przerwa i możecie je smarować w ten sposób, że albo wyciągacie piastę, wybijacie łożyska i smarujecie, albo wyciągając piastę w miejsce, gdzie wchodzi półoś, czyli tak naprawdę od tej strony, Wkładamy sobie w, między te łożyska właśnie taki element. Tutaj są dwa o-ringi i takie dziurki i kalamitka. Dokładając smarownicę, wciskając to w piastę, smar przedostaje się właśnie w te łożyska, w te przerwy między łożyskami, a te o-ringi zapobiegają temu, żeby ten smar nam na boki nie wychodził i trafiał właśnie bezpośrednio tylko w te bieżnie łożysk. Dogrywam to, ponieważ o tym zapomniałem. No i to by było na tyle. Tutaj też ten kuferek, nawet jak mam teraz jeżdżę bez siedzenia, jak wiecie, kanapa jest obniżona, to no nie ma tutaj też przerwy, nie? Więc ja na razie jeszcze nie rozkminiam nic, jak tutaj zabudować ten tylny fotel. Natomiast prezentuje się to w ten sposób. To jest dla osób, które wiecie, nie chcą jeździć z dużym kufrem z tyłu, a chcą sobie wrzucić jakieś, jakieś elementy typu, nie wiem, dodatkowe rękawiczki, to nawet buty się zmieszczą, no wiadomo, kask wam nie wejdzie, ale takie rzeczy, czy tam jakieś jedzenie na ognisko, ale takie rzeczy właśnie, które, które wam się przydadzą, mogą, mogą przydać przy takich przejażdżkach wokół komina, no bo wiecie, jedziemy na wyprawę, no to wiadomo, tego gratów i szpaju musimy zabrać dużo, wtedy potrzebny jest duży kufer, natomiast tak jak mówię, w koło komina, jak chcecie sobie coś zabrać, jak ja teraz też będę sobie woził drona, tutaj ten dron mi się spokojnie zmieści w ten kuferek, więc kufer na pewno mi zostaje. Uchwyt na gaśnicę też. A, i jeszcze jeden rzecz, jedna rzecz, czyli rączki do zmiany biegów. To akurat też mam od Masahuku Ursus, to jak możecie zobaczyć, tu jest jeszcze C F Moto. Ja to kupiłem do tej pomarańczowej C F-ki, ale jeżeli chodzi o pomarańczową, nie założyłem tego dlatego, że pomarańczowy quad z pomarańczową rączką średnio mi się to zgrywało. Natomiast jeżeli tutaj mam te pomarańczowe dodatki, to, to, to mi pasuje. Z Revo od chłopaków jest jeszcze taka rączka, dłuższa. To jest generalnie na wzór tej kanamowskiej. Ja nie wiem, czy te rączki, które są w Kanamach, ponieważ bardzo często można je spotkać w tych quadach, to one są oryginalne, czy też to są jakieś akcesoryjne. A co wam to daje? Wtedy przedłuża wam się ta dźwignia zmiany biegów i dzięki temu te biegi łatwiej można przerzucać. Aczkolwiek, no wiecie, w Ghostie i w C F C te biegi wchodzą lekko, więc, yy, więc nie ma z tym problemu. Natomiast no, jeżeli założycie to i chcecie szybko gdzieś tam w terenie, w ferworze walki zmieniać te biegi, no to no taki akcesoryjny barier. Ja sobie to tak naprawdę założyłem dla wyglądu. No i tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach. I cześć!